Cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Jula i Domi L P S T V. Chciałam was poinformować, że mam właśnie konto na Movie Star Planet. Tutaj, no, mój profil to... Mój nick to ogólnie Jula i Domi L P S T V jeden. Taki mam nick, bo już kiedyś się zalogowałam i nie wylogowywałam. No i o. Mam trzeci poziom, bo no, bo na razie większego nie mam. I chciałabym bardzo, żebyście dawali mi prezenty. Nie mam niestety V I P a. Proszę, bo e, i dawali mi jakieś rady ogólnie, nie wiem. Tutaj mi pisali, e, nie wiem. Czekajcie. No gdzieś mi na właśnie mówi Star Planet do mnie pisali jakieś rady. Jeśli się da, bo ja no. Ja tutaj od niedawna w to gram, od paru dni. Słowa i fortunę sobie wejdę. O, oglądaj i wygrywaj, mam nowe. I mam ogólnie, teraz wam pokażę, co mam. Mam ogólnie tak. Czekajcie, bo teraz mi się wszystko uruchamia, głupie V P, V I P i inne rzeczy, no. Mam ogólnie profil. Julaj do mnie L P S T V jeden. No, um, aktywności. Mam jeden artbook. Tak, mam jeden artbook. Obraz się nazywa i stworzyłam go dwa dni temu, tylko nie, no nie. Ja nie mogę, no mój... O! Teraz mi się dopiero załadowuje. Zobaczcie, że tak e, trochę mam złą słabość nagrywania, bo wiecie, jak to jest. Ja, no załadowuj się. Taki mam artbook ogólnie, o. Nic tutaj nie może być idealne u mnie niestety. Też kasujemy. To też. Um, mój pokój wygląda tak. Mój pokój ogólnie tak wygląda. Na razie nie jest jeszcze umeblowany. Teraz uwaga, uwaga. Drzwi, ta, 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 w sumie to nie chcę tego. O. Fortuna prezenty. Prezenty, które otrzymałeś, nie ma żadnych prezentów. Um, prezenty, które podarowałeś, nikomu nie dawałam żadnych prezentów ani w ogóle. Dobra. Prezenty. Um, no. Fajnie było, gdybyście mi je dali, bym zwiększyła level, bo do levelu dziewiątego, bo wtedy bym mogła ogólnie swoje rysunki tutaj pokazywać, no. I ogólnie to tak. To jest już w zasadzie koniec tego odcinka, no a więc pa pa!